Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, 6 marca. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Ta dzisiejsza Ewangelia bardzo mocno mi uświadamia, jak bardzo ważne jest to, żeby mieć miłosierne serce. Miłosierne serce to jest takie serce, które nie tylko potrafi wybaczyć jakieś zło, które ktoś nam wyrządził, ale miłosierne serce to też takie serce, które potrafi odpuścić drugiemu człowiekowi. W takiej sytuacji, kiedy on jeszcze nie jest gotowy na przyjęcie tego, co my mamy mu do zaoferowania. I miejmy miłosierne serce każdego dnia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.